To ja sobie usiądę, dobrze? O tu przy oknie, nie przeszkadza? Torba ciężka, niech mi pan pomoże postawić ją na półkę. O tak. Dziękuję ślicznie. Teraz jeszcze koszyk i już. Dokąd pan jedzie? Daleko? Zdejmie potem mi pan bagaż? Co? Jak miło. Dziękuję bardzo. Gorąco dziś, taki skwar. Czekałem ja na pociąg. Panie, a słońce tak grzeje i grzeje. Jakoś tak się okrutnie na nas zawzięło. Kara boska z tym słońcem. Cienia nigdzie nie ma gdzie się schować. Pan patrzy, jaka ja potem cała oblana. O Boże, o Matko Boska, ale co tam. Nieraz w życiu człowiek się spocił, czasem to nawet siódme poty biły, wie pan? A i nie takie upały już widział człowiek. A co pan tak czyta, można? Nasza Ancia też tak czytała. Panie, my już myśleli, że ona chora tak czytała. Dużo tego świata nie widziała, to go głodna była, prędko chciała go jak najwięcej mieć, o wszystkim wiedzieć. Co nie wzięła do ręki, to jakby oczyma pożerała. A oczy, panie, oczy miała piękne po mnie, po matce, bo i ja, ech, dużo by opowiadać. Że mój Marian mnie dostał, to się sama dziwię, ale co ja panu gadam? Pan książką zajęty. O Boże mój Boże, dobrze tak sobie siedzieć w fotelu i czytać. Teraz widzę, o, że to nie po polsku ta książka, ale pan mnie rozumie, co? No pewno, a ja głupia pytam, przecie po polsku to każdy trochę rozumie. Taki ładny i prosty język, wszystko w nim jasne. Tak to tak, nie to nie. Kiedyś przyjeżdżał do nas do domu taki Dżewanidze, Gruzin. Ale po polsku rozumiał i jaki okładny był. Coś się go człowiek spytał, coś mu powiedział, to on zawsze tak. To on zawsze tak, nigdy nie, nigdy się nie spierał. Jak trzeba, to ludzie wszyscy zrozumieją. Nieważne, że Dżewanidze potem czasem robił po swojemu inaczej, jakby wcześniej nie rozumiał. Ważne, że pojmował. Nie tylko ludzie, wszystkie stworzenia Boże pojmują. Był u nas raz taki pies, Rex, my na niego wołali. Nie Misiek, nie Burek, nie Azorek, nie Rekso, Rex. On to wszystko w mig pojął. Nawet nie trzeba było mu wiele mówić. Psiak patrzył i wszystko wiedział. Co to był za jeden? Kundel rasowy, panie, produkt naturalny, bez żadnej chemii, od początku do końca tutejszy. Z oczu mu po tutejszemu patrzyło. Jego matka już u nas była i dobytku pilnowała Aza. Ona jej, czyli niby kundel mieszaniec, ale z rodowodem, panie, po Azie. Kiedyś, jak mój Bartek był jeszcze małym dzieckiem, Rex wyciągnął go z wody, bo ten się utopił, by. Pływać nie Nie do rzeki, a do tego stawu, co tam kiedyś glinę kopano. Zbiła ja go wtedy okrutnie na kwaśne jabłko prawie do wody i go już więcej nie nosiło. I wie pan, co ten chłopak mnie wtedy powiedział? Że kijankę chciał złapać. Kijankę. Pochylił się do wody i wpadł. U nas brzeg stromy, panie, od razu głęboko. Toż to otchłań dla dziecka jak ocean. Nieraz my o tym mu mówili. Ja, mój Marian, czyli jego ojciec, głowa rodziny, dziadkowie, wszyscy. Ale panie, to jak kijem Wisłę zawracać. Bartka wszędzie było pełno, w każdym kącie się kręcił, wszystkiego chciał dotknąć, do ręki wziąć, potrzymać. Panie, no i co mnie trzeba było począć z takim dzieckiem? Nie mam oczu z tyłu głowy. Nikt nie zauważył nawet, że chłopak nad gliniankę polazł i do wody wpadł. Na szczęście Rex to widział, skoczył i wyciągnął. Ja to tylko się dziwuję i do głowy zachodzę, skąd nagle taka siła w tym psie. Przecie to chudzina taka była, nic wielkiego, obce koty tylko tyci, tyci się go bały, a nasze to już w ogóle. Jego dobre imię i sławę jako psa lekceważeniem podważały czorty wcielone. Demonstracyjnie nieraz mu po nosie chodziły, dokuczały. Ale z drugiej strony, jak trzeba, to takie siły się budzą. Czy to w psie, czy to w człowieku, nie gra różnicy. Życie wszędzie silne jest, w kotach też. Niejaki Kuśmierek kiedyś traktorem na skraju pola postawił. Traktor na skraju pola postawił. Czemu akurat tam, no to trudno powiedzieć. Może się napić albo wysikać chciał, czort to wie, ja nie. A trzeba wiedzieć, że wtedy straszne burze u nas były, jedna za drugą, szły jak po sznurku z zachodu na wschód, aż strach brał. Wiatr kładł zboże, co stało, deszcz moczył słomę z zebranego, strugi wody z nieba leciały, panie, jak wtedy, za czasów Noego, co to arkę budować musiał. Ale wszystko ma kiedyś swój koniec, jak i początek, inaczej nie może być. Tego dnia słońce samo po niebie chodziło, żadnych chmur. Już niby gorąco znowu się zrobiło, ale ziemia jak gąbka wody napiła się. Drzew nie było, co by jej korzeniami kupę trzymać. A jak jej nic nie dzierżyło, to obsunęła się. Kuśmierkowy traktor z nią razem w dół poleciał. Wszystko nawet 3 sekund nie trwało. Człowiek ledwo głowę zdążył podnieść od roboty. A w dole dzieci się bawiły, trochę wody jeszcze były, to się chlapały. Ludzie się przestraszyli, że na Kuśmierka krzyczeć zaczęli, co zrobił. Bo niech pan sobie wyobrazi, jednemu smykowi od marchewków głowę przygniotło. Ja sama widziała, chłopaczek darł się w niebogłosy bardziej ze strachu niż z bólu. Jak się potem okazało, harmider był strasznie Jak ten Kuśmierek biegał, oglądał, za głowę się łapie, panie, aż nagle jakby skamieniał. Jak
U góry Synaj tam stał, bo on wielki, ho, ho, i nagle przymknął oczy, podszedł do tego traktoru, przewewnął się, zaparł się nogami w ziemię i go gołymi rękami zaczął podnosić. Powoli, powolutku, koliczkę wysiłku, jak balony w wiedeń, maszyna drgnęła tak, jak Kuśmierek zaczął drżeć, żołędzi wyszły i poczerwieniał. Ludzie przycichli też w bezruchu zamarli. Głupio patrzyli na tę moc ruszyć się i pomóc, ale
w takich momentach człowiek nie myśli, zresztą nie tylko w takich. Fakt, to był mały traktorek, pan wie, taki zetorek, 25. No ale traktorek to też maszyna. Kuśmierek człowiek i słuchaj pan, cud prawdziwy, podniósł on to żelastwo akurat na tyle, by chłopaka kto wyciągnął. Jezu, gdybym ja tego na własne oczy nie widziała, to bym nie uwierzyła, jak niewierny Tomasz Jezusowi nie chciał dać wiary. Ale tak było. Bóg mi świadkiem.